Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest M S Minifigi, czyli vlog, w którym mam ambicje opisać wszystkie istniejące minifigi kolekcjonerskie. Wiecie, jak to jest z tymi klockami. Jednym z największych problemów, z jakimi się borykamy, jest magiczne stwierdzenie.
Zabrakło mi jednego elementu. Jednego minifiga. Gdyby nie to, całość byłaby kompletna.
Pomyślcie sobie, ile osób chciało na ten przykład zbudować kościół, wielką katedrę lub też małą wiejską kaplicę.
Tylko co powinno się w niej dziać? Puste ławki? Trochę słaby pomysł, no to może pogrzeb? Nie. Kiepski temat na konstrukcję z klocków. Ale skoro nie pogrzeb, to czemu nie ślub? Znalazłby się jakiś minifig w garniturze. A nie! Racja! Panny młodej nie ma. Ale jak będę chciał, to będę się musiał nakombinować, bawić z kustomizacją i... I tak średnio mi to wyjdzie. Będę musiał wykręcać rączki ludzikom, ciąć peleryny, żeby z tego welon wyszedł, hippies się obrazi, ale mu się śmiertelnie obrazi. No nie, no ale hippiesa to można rozłożyć. Ale moła chyba nie rozłożę. Słaba sprawa.
Na szczęście siódma seria Minifigures wyszła z pomocą także takich budowniczych.
Panna młoda.
Minifig składa się z dziesięciu elementów i dominuje tutaj zdecydowanie kolor biały. Tors wraz ze slopem zastępującym tradycyjne nóżki tworzą suknię ślubną naszej panny. Suknia posiada liczne ozdobniki w kolorze srebrnym, zaś linie w kolorze niebieskim podkreślają jej kobiece kształty. Minifiszka posiada również odsłonięte ramiona. Pomimo znakomitego wykończenia sukni, to nie garderoba, a przynajmniej nie ten jej element pełni rolę głównej atrakcji tego figa, przynajmniej z mojej perspektywy. Twarz minifigurki jest jednostronna i okazuje całkiem uzasadnione zadowolenie. Postać posiada charakterystycznie uczesane włosy. Początkowo byłem przekonany, że włosy te występowały tak samo jak diadem już wcześniej w serii Castle Fantasy Era, którą swoją drogą opisuję właśnie w Morzu Studów. Jednakże okazało się, że byłem w błędzie i dlatego też musiałem dokonać korekty w tym materiale, ponieważ włosy te są całkowitą nowością i pierwszy raz występują w tym zestawie. Natomiast diadem występował już wcześniej w wymienionej serii. Do włosów za pomocą wymienionego już diademu przymocowany jest welon, który również jest całkowicie nowym elementem.
O ile sam element jest dość ciekawy, odnoszę niepohamowane wrażenie, że z powodu sposobu mocowania trudno będzie znaleźć dla niego jakiekolwiek inne zastosowanie. Ale to nie koniec niespodzianek, które napotkamy w tym figu, albowiem opisywana minifiszka trzyma bukiet kwiatów, który jest swoistą wariacją na temat opisywanych przeze mnie łodyg i występował na razie tylko w dwóch zestawach, to znaczy dwóch minifigurkach kolekcjonerskich serii siódmej, Pannie Młodej i Hipisie. Na dokładkę otrzymujemy informację, że kwiatki zamieszczone w zestawie są w kolorze jasno-różowym, w którym wcześniej występowały tylko w dwóch zestawach, a który według mojej subiektywnej oceny prezentuje się o wiele lepiej niż bardziej popularne odcienie. Nie trzeba chyba mówić, że jako że kwiatki są produkowane w odlewach po cztery, w zestawie otrzymujemy element zapasowy, czyli to, na czego brak narzekaliśmy zawsze w serii Minifigures. Podsumowując, Panna Młoda to jeden z dwóch moich faworytów tej serii i nadaje się nie tylko do średniowiecznych zamków, ale także do makiet ślubnych. Kolejność pojeba. Czekam na wasze opinie dotyczące serii oraz propozycje minifigów kolekcjonerskich, o których chcielibyście usłyszeć szybciej niż później. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie na maila i nie zapomnijcie obejrzeć następnego odcinka M S Minifigi.